Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a w dzisiejszym odcinku w moje ręce wpadł w końcu numer długo oczekiwany Star Wars 8/2022, w którym znajdziemy Darth Maula. Minifigurka, która była w wielu zestawach i jest to jedna z figurek, wydaje mi się, które również szybko będą znikały z półek sklepowych, więc nie przedłużając, sprawdźmy może, co się znajduje w środku, w samym magazynie, a także złóżmy sobie tą figurkę, bo już sam się nie mogę doczekać, jak ona się prezentuje na żywo. Seria Star Wars ostatnio nas zaskakuje ciekawymi numerami, z tego co zauważyłem. Czy to saszetki, czy to jakieś fajne polibagi, dodatki. Oczywiście numer jest już w cenie 16,99 i warto już się przyzwyczajać do tych cen, bo już tańsze numery to tylko archiwalne. Wraz z numerem jest karta limitowanej edycji numer 11 z Hanem Solo, także też dosyć ciekawy prezent. Jest oczywiście wspomniany polibag, który za chwilę sobie złożymy z Darth Maulem, minifigurką. No ale sprawdźmy najpierw, co znajduje się w magazynie i czy będzie informacja, co również w kolejnych numerach. Tutaj mamy numer reklamy numeru City 7/2022. Recenzję tego numeru też możecie sprawdzić na moim kanale, którą robiłem już niedawno. A co tam mamy dalej? Jest oczywiście standardowo komiks Star Wars, jest jakaś taka kolorowanka do pokolorowania, ale skupmy się tutaj co dalej. Każdy, kto będzie chciał, będzie miał ten numer, to komiks może sobie przeczytać. Są oczywiście również dwa plakaty. Strzeż się od ciemnej strony. I chyba tam z tyłu jest jakiś mistrz Yoda z Mandalorianem. Okej, więc co my tam mamy dalej? Informacja standardowo o prenumeracie, kosmiczne wyścigi, łamigłówki, luki w pamięci. Także jest tego tutaj naprawdę sporo, jak to przystało na Star Warsa. No i ciąg dalszy komiksu. Sprawdźmy jeszcze, co w kolejnym numerze. A w kolejnym, uwaga, Wojownik Mandaloriański i ten numer będzie już 2 sierpnia, czyli właściwie za ponad 2 tygodnie od kiedy to nagrywam, więc również bardzo ciekawy numer i mi się wydaje, że ten numer również szybko będzie znikał, tak jak inne w tym przypadku, bo figurka bardzo fajna, no i godna uwagi, tak? Jest również reklama magazynu Raptor i Gniazdo Dinozaura LEGO Jurassic, które już 14 lipca, czyli właściwie dziś. Dziś mamy 14 lipca, kiedy to nagrywam i ten numer powinien być już w waszych kioskach dostępny. Z tyłu żelazny golem, ale tego żelaznego golema już mamy, numer 3/2022 i jego recenzję też możecie obejrzeć na moim kanale, całkiem fajna figurka.
No ale to, na co czekamy, to oczywiście Darth Maul i zaraz sobie go ładnie tutaj rozłożymy. Spójrzmy, bardzo łatwo go złożyć, oczywiście żadnej większej filozofii nie ma. Natomiast no figurka, na którą chyba wiele osób czekało, ponieważ była ona ostatnio tylko w jakichś zestawach, tak? Więc tutaj mamy, o spójrzcie, jest ta specyficzna jego korona i mamy jeszcze oczywiście jego miecz. O proszę, spójrzcie, jak się wspaniale prezentuje ta figurka, niby prosta, ale fajnie pomalowana. No ta korona też robi oczywiście swoje, ta jego fryzura. Więc do kolekcji Star Warsów jak najbardziej znalazł. Myślę, że zdążycie się jeszcze w nią zaopatrzyć, w ten numer, chociaż już jakiś czas temu wyszedł. No natomiast z tego co widziałem, szybko znikały z półek sklepowych również te numery. Okej, dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A w dzisiejszym krótkim, szybkim odcinku, ale jakże pokaźnym, to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym, jak zwykle. Cześć!